Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiejszy program będzie o podatku parkingowym. Podatku, którego zwolennicy starają się ukrywać fakt, że jest on właśnie podatkiem. W wielu polskich miastach mamy tak zwane strefy płatnego parkowania niestrzeżonego. O co tutaj tak naprawdę chodzi? Chodzi o to, że kierowcy, najbardziej dyskryminowana grupa uczestników ruchu, zmuszeni są płacić swoim miastom haracz za korzystanie z przestrzeni publicznej do zaparkowania samochodu. Pretekst, jakiego zwole-, jaki zwolennicy tego podatku mówią, że to trzeba ograniczać ruch. No oczywiście pretekst czysto ideologiczny, właśnie wynikający z takiej lewicowej wizji miasta, wedle którego wszyscy mieliby się poruszać transportem publicznym, tudzież rowerami, ale przede wszystkim transportem publicznym, bo wiadomo, że rower w warunkach klimatycznych, jakie mamy w Polsce, no może być atrakcyjny na krótkich dystansach w sezonie letnim dla niektórych uczestników, ale nigdy nie zastąpi, nigdy nie zastąpi innych form transportu. Dlaczego oni tak chcą, żebyśmy się mieli przesiadać z, z samochodów do transportu zbiorowego? No to jest właśnie taki element kolektywistycznego myślenia, że wszystko ma regulować państwo, miasto, służby publiczne, władze publiczne, tak? To, czy regulacja jest tutaj na poziomie rządu czy samorządu, właściwie nie ma znaczenia, zwłaszcza że one się na siebie nakładają. Ten podatek jest nakładany na mocy ustawy o drogach publicznych. No właśnie, jest nakładany na mocy ustawy o drogach publicznych. Wcześniej był nakładany na mocy rozporządzenia, ale to zostało uznane za niekonstytucyjne właśnie dlatego, że podatki muszą być w drodze ustaw, więc nawet z, punkt, z formalnego punktu widzenia publicznego zostało to uznane przez Trybunał Konstytucyjny już dawno temu za podatek czy za daninę publiczną. Tutaj e, czysto e, językowe rozróżnienie, e, które nie może być nałożone w drodze rozporządzenia. No niestety ustawy znowelizowano, już od wielu, wielu lat mamy ustawę, która ograniczała tę możliwość nakładania tego podatku do trochę ponad trzech złotych za godzinę. Niestety to jeszcze zostało rozszerzone. Patrzcie, jaka to jest Jaki to jest koszt? To oznacza, że nawet przy tych dotychczasowych starych stawkach koszt parkowania, podkreślam, publicznej przestrzeni to około sześćset złotych miesięcznie. Dla porównania bilety komunikacji zbiorowej w większości miast to kwota około stu złotych miesięcznie w zależności od miasta. No niestety ustawę znowelizowano i teraz samorządy mogą, czy będą mogły podwyższać kwotę tego podatku nawet do dziewięciu złotych za godzinę. No i pierwszy z tej możliwości chce skorzystać Kraków, gdzie te stawki wyśrubowano chyba do sześciu złotych za godzinę. Teraz tak, zwolennicy stref płatnego parkowania mówią, że to opłata za usługę i że to dobro rzadkie, które powinno być, które powinno być płatne. Posługują się tutaj retoryką pseudorynkową. Dlaczego mówię o pseudorynkowości? Dlatego, że nie mamy tutaj do czynienia z przestrzenią prywatną, z usługą, gdzie ktoś udostępnia swój teren, ale właśnie mamy do czynienia z czymś, co jest stricte dobrem publicznym. Nikt nie pobiera opłat za chodzenie po chodniku. Nikt nie pobiera opłat za jazdę rowerem ścieżką rowerową, ani za pozostawienie roweru w przestrzeni publicznej. Komunikacja zbiorowa, przecież ceny biletów pokrywają w przypadku Warszawy chyba jedną trzecią wpływów, reszta pochodzi właśnie z naszych podatków. Z drogami i miejscami parkingowymi jest tak, że okej, gdyby były bezpłatne, finansuje to podatnik. Możemy sobie wyobrazić oczywiście stricte libertariańską koncepcję, to znaczy koncepcję, e, koncepcję, w której parkingi, ale też drogi i chodniki byłyby prywatne. No. Sercu takich ortodoksyjnych libertarian pewnie byłaby to i nawet bliska koncepcja, ale na pewno nie byłaby ona bliska tym, którzy takie rozwiązania właśnie odpłatności za te usługi proponują. Przecież zwolennicy tych stref płatnego parkowania to z reguły organizacje ultralewicowe, quasi-komunistyczne, socjalistyczne. Mamy te tak zwane ruchy miejskie, no, które są po prostu siedliskiem, siedliskiem ortodoksyjnego marksizmu, leninizmu, tylko że jeszcze podlanego takim e, pseudonowoczesnym sosem. E, I jestem przekonany, że gdyby rzeczywiście wdrożyć e, politykę stricte libertariańską, to oni byliby z tego znacznie mniej zadowoleni niż ci, którzy tak jak ja bronią zmotoryzowanych, a mają poglądy naprawdę rynkowe. Wyobraźmy sobie ten Teoretyczny scenariusz właśnie stricte libertariański, że okej, korzystanie z dróg, chodników, miejsc parkingowych byłoby całkowicie płatne i rynkowe. Tylko że tak, po pierwsze one byłyby wtedy w posiadaniu, w posiadaniu prywatnym, no i wtedy właściciele by ze sobą musieli tutaj konkurować cenowo i tak dalej. Po drugie, no wtedy nie byłoby żadnego uzasadnienia dla podatków nakładanych na kierowców, tak? Nie byłoby uzasadnienia dla e, podatków wliczonych w cenę benzyny, dla podatków, e, dla podatków od, od czynności cywilnoprawnych przy sprzedaży samochodu, czy przekupnie, bo to nabywca płaci. Nie byłoby uzasadnienia dla akcyzy w cenie nowego samochodu, dla żadnych opłat paliwowych. No, gdyby rzeczywiście stosować libertariańską koncepcję, nie byłoby właściwie uzasadnienia dla żadnych podatków. Wtedy rzeczywiście kierowcy musieliby ponosić bezpośrednio pełne koszty eksploatacji samochodu, no ale nie ponosiliby tych kosztów pośrednio. W wypadku płacenia właśnie, nie ponosiliby tych kosztów pośrednio w wypadku płacenia tych wszystkich podatków i wtedy byłoby oczywiście uzasadnienie dla opłat za korzystanie w tej przestrzeni, która nie byłaby przestrzenią publiczną, wedle stawek, jakie sobie ustalą, ustalą właściciele. Natomiast z tą koncepcją pomysły skrajnej lewicy, która chce windować te opłaty parkingowe, nie mają nic wspólnego, ponieważ oni wcale nie chcą odciążyć kierowców z tych opłat podatkowych, tych innych podatków, gdzie rzeczywiście wtedy parkowanie byłoby usługą. Oni chcą po prostu im dołożyć dodatkowy koszt, żeby wyeliminować samochód z rynku. No wreszcie w sytuacji rynkowej byłaby nie do pomyślenia sytuacja, że miasto byłoby regulatorem cen. Miasto nie mogłoby być regulatorem cen, jednocześnie stanowiącym głównego gracza, głównego gracza na tym rynku. Tak więc no nie dajcie się zwieść właśnie tym lewicowcom, którzy mówią, że to ci, którzy są przeciwni opłatom za parkowanie w przestrzeni publicznej, są dalecy od poglądów rynkowych. Nie, po prostu to jest kwestia uznania dróg za dobro publiczne, dobro wspólne, czyli dalej od tej najbardziej radykalnej koncepcji libertariańskiej braku własności publicznej, ale Ale właśnie rynkowa w tym sensie, że ponieważ nie mamy tutaj do czynienia z usługą, a jedynie z korzystaniem z dobra publicznego, no to skoro już za to płacimy w podatkach, nie musimy za to płacić jeszcze dodatkowo, tylko i wyłącznie w imię tego, że ten uczestnik ruchu ma być w interwencjonistyczny sposób dyskryminowany, podczas gdy do innych uczestników ruchu się dopłaca. Podkreślam, kierowcy płacą za infrastrukturę dla samochodów we wszystkich podatkach znacznie, znacznie więcej niż jakakolwiek inna grupa uczestników ruchu. Tymczasem na przykład pasażerowie transportu zbiorowego dlatego, oni płacą tylko ułamek tego, co utrzymanie transportu zbiorowego kosztuje. W związku z tym nie tylko należy blokować wszelkiego rodzaju możliwości windowania tych cen parkowania, czyli właśnie parkowania w przestrzeni publicznej, czyli nie opłaty za usługę, a właśnie podatku parkingowego, ale należy w ogóle wyeliminować tę możliwość. Jestem za tym, żeby uchylić możliwość tworzenia stref płatnego parkowania niestrzeżonego, a jeśli już miałyby być, to wszystkie wpływy z tych stref musiałyby być, powinny być przynajmniej przeznaczane na tworzenie nowych miejsc parkingowych, ponieważ kompletnie nie do zaakceptowania jest sytuacja, w której w imię tej antysamochodowej ideologii miasta chcą podwyższać podatek parkingowy, zamiast rozwiązywać problem, rozwiązywać problem deficytu miejsc parkingowych przez no, jedyne rozsądne rozwiązanie, czyli tworzenie parkingów wielopoziomowych. Jeśli chcą miasta pobierać opłaty za parkowanie, to niech przeznaczają wpływy z tych opłat na tworzenie miejsc parkingowych. Tymczasem na przykład w takiej Warszawie właściwie żadne parkingi wielopoziomowe nie powstają, a ten haracz parkingowy jest ściągany i no, jestem właściwie przekonany, że Platforma, która rządzi Warszawą, na razie nie podwyższyła tych opłat tylko dlatego, że zbliżają się wybory, ale jest duże ryzyko, że po wyborach będzie chciała ten podatek podwyższyć, ponieważ Warszawą i wieloma innymi polskimi miastami rządzą właśnie tacy antysamochodowi ideolodzy. Z drugiej strony, żeby nie wskazywać Platformy jako jedynych winnych, no niestety to właśnie PiS umożli- umożliwił im podwyższanie tych opłat, zmieniając ustawę i zmieniając maksymalną stawkę podatku parkingowego z trzech złotych za pierwszą godzinę na ponad dziewięć.
Mówię, tę ustawę należałoby w ogóle uchylić, tę możliwość tworzenia, pobierania podatku parkingowego, a jeśli już w jakiejś ograniczonej formie utrzymać, to zobligować przekazywanie tych wpływów wyłącznie na cele tworzenia nowych miejsc parkingowych i ich utrzymania. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.